Poproszę z domem mediowym. Jak to z jakim? Z najlepszym. Tu pan Roman mówi. Sprzedaż mi nie idzie. Sprzedaż mi nie idzie. No przecież faks podałem. No przyjeżdżajcie. Proszę pana, wezwałem was z Warszawy, bo mam problem. Wynalazłem grabofuzor.
Oczywiście.
No, i chciałbym go sprzedawać, ale wie pan, no, zrobiliśmy reklamę w telewizji, ale nie działa. No i nie wiem, co robić.
Tak. Drogi panie wynalazco, zchallenge'owaliśmy pana dotychczasową strategię komunikacji i doszliśmy do wniosku, że mamy tutaj do czynienia z naprawdę innowacyjnym produktem. Tak? I w tym przypadku kluczowe jest połączenie komunikacji w mediach masowych typu paid z komunikacją w mediach typu owned, gdzie będziemy mogli przekazać więcej informacji o produkcie i zainteresować marką. Innymi słowy, w pana strategii zabrakło kanałów własnych, takich jak na przykład strona internetowa, gdzie można by synergicznie przekierować ruch z mediów masowych i komunikować benefity marki. Brak tego typu rozwiązań może wręcz marnować cały potencjał kampanii telewizyjnej poprzez brak monetyzacji zainteresowania marką wywołanego kampanią. Ponadto myśleliśmy także o innych kanałach własnych, jak eventy, gdzie istniałaby możliwość prezentacji produktu i większego zaangażowania lokalnych społeczności. Taki cykl eventów można by nazwać przykładowo Graberiada. No? Potencjalni nabywcy lubią takie eventy.
Wie pan, to dobry pomysł, wie pan. Chyba wam zaufam, a wy... No dobra, to róbcie, no. Dobra, róbcie, no, róbcie.
Przedstawiamy GRABOFUZOR, ultranowoczesny oraz ekologiczny wspomagacz opieki nad Twoim trawnikiem. Sprawdź go, a nie pożałujesz. Do każdego egzemplarza przy zakupie w ciągu 3 dni od emisji tego spotu dodajemy przedłużacz gratis. Pisz teraz, dzwoń teraz, wejdź na stronę www.grabofuzor.pl.